Zawsze się zastanawiałem, o co chodzi w tych złych, czarnych fortepianach. Można by dzieci straszyć tą piosenką, <laughs> ale jest przeurocza. Halina Frąckowiak, Tin Pan Alley w Radiu Plus. Za trzy minuty dwunasta, punktualnie w dwunastej wiadomości w Radiu Plus, a po dwunastej oczywiście przebojowa poczta Marka Sierockiego. Gorąco zachęcam i zapraszam w imieniu prowadzących, a ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jutro y, pojawię się o szóstej rano, a od dziewiątej Tomek Waloszczyk. Do usłyszenia.
Reklama.
Złote tygodnie w Kik. Wygraj rok darmowych zakupów ze złotą kartą MyKik o wartości piętnastu tysięcy złotych. Kup artykuł z użyciem Twojej karty MyKik. Wyślij do nas oryginalne zdjęcie produktu za pośrednictwem Facebooka lub Instagrama i weź udział w konkursie. Tylko w dniach od czwartego do siedemnastego listopada. Więcej na kik kropka p l.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Już teraz z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone wieprzowe czterysta gramów, jedno opakowanie plus jedno gratis. Tak, mięso mielone wieprzowe, jedno opakowanie plus jedno gratis. I mleko U H T trzy przecinek dwa procent, mazurski smak. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz pięćdziesiąt procent taniej. Tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Po reklamie.
Radio Plus Warszawa. Radio Plus Warszawa.
trzydziestojednoletni taksówkarz zatrzymany po pościgu w Gdańsku miał trzy sądowe zakazy prowadzenia pojazdów. Za chwilę też o tym, czym zajmie się dziś rząd na, oraz sztucznej inteligencji, która pomaga uczniom w matematyce. Jest dwunasta, Marcin Bartnik. Prowadził samochód mając orzeczone trzy sądowe zakazy, przewoził narkotyki i sam najpewniej był pod ich wpływem.